Tyś okazywał mojemu ojcu Dawidowi wielką łaskę, a mnie uczyniłeś w miejsce jego królem. Teraz, Panie Boże, niech wypełni się Twoje słowo dane mojemu ojcu Dawidowi, bo Ty sprawiłeś, iż jestem królem nad narodem tak licznym jak proch ziemi. Daj mi obecnie mądrość i wiedzę, abym mógł występować wobec tego ludu. Któż bowiem zdoła sądzić ten lud Twój wielki? Wówczas odpowiedział Bóg Salomonowi: ponieważ dążeniem Twego serca było nie żeby prosić o bogactwo, o skarby i o chwałę, ani o śmierć tych, którzy Cię nienawidzą, ani o długie życie, ale pragnąłeś dla siebie mądrości i wiedzy, aby sądzić mój lud, nad którym ustanowiłem Cię królem. Przeto daję Ci mądrość i wiedzę. Ponadto obdaruję Cię bogactwem, skarbami i chwałą, jakich nie mieli królowie przed Tobą i nie będą mieli po Tobie. Odszedł wówczas Salomon z wyżyny, która jest w Gibeonie, sprzed namiotu spotkania do Jerozolimy i panował nad Izraelem. Wreszcie Salomon zaczął budować dom pański w Jerozolimie na górze Moria, która została wskazana jego ojcu Dawidowi. Zaczął zaś budować drugiego dnia, w drugim miesiącu, w czwartym roku swego panowania. Zbudował też miejsce najświętsze i pokrył go dobrym złotem o wadze 600 talentów. W miejscu najświętszym uczynił dwa cheruby, dzieło wyrzeźbione artystycznie, i pokrył złotem.
Skrzydła cherubów rozciągały się na 20 łokci. Sporządził także zasłonę z fioletowej purpury, szkarłatu, karmazynu i bisioru. Następnie wyszył na niej cheruby. Wystawił potem przed świątynią dwie kolumny. Wyrzeźbił też łańcuchy jak naszyjnik i dał je na głowicę kolumny. Przed miejscem świętym wzniósł te kolumny, jedną z prawej strony, drugą z lewej. Uczynił też ołtarz z brązu. Sporządził także 10 złotych świeczników, zgodnie z przepisami o nich, i umieścił je w miejscu świętym, 5 po prawej stronie, 5 po lewej.
Niech stąpi duch Twój, niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
Rzekł więc do mieszkańców Judy: odbudujmy te miasta i otoczmy murem, opatrzmy wieżami, bramami, zaworami, dopóki jeszcze kraj jest w naszym władaniu. Ponieważ szukaliśmy Pana, Boga naszego, On także szukał nas i udzielił nam zewsząd pokoju. Budowali zatem i powodziło się im. Asa miał 300 000 wojska z Judy, noszących tarcze i dzidy. Powstał przeciw nim Zerach Kuszyta w sile 1 000 000 żołnierzy i 300 rydwanów i doszedł aż do Mareszy. Przeciwko niemu wystąpił Asa. Stanęli do walki w dolinie Sefaty w pobliżu Mareszy. Wtedy to wezwał Asa Pana Boga swego i rzekł: Panie, Nie ma Tobie równego, by przyjść z pomocą w walce między potężnym a pozbawionym siły. Wesprzyj nas, Panie Boże nasz, bo Tobie ufamy i w Twoim imieniu wystąpiliśmy przeciwko temu mnóstwu. Panie, Ty jesteś naszym Bogiem, nie daj się zwyciężyć nikomu. Pobił więc Pan Kuszytów wobec Asy i wobec Judy, wskutek czego Kuszyci uciekli. Asa zaś i lud, który z nim był, ścigali ich aż do Geraru. Kuszytów padło wtedy tylu, że nie ostał się nikt przy życiu, albowiem zostali starci przed Panem i jego wojskiem. Zdobyto bardzo wielki łup. Zdobyli też wszystkie miasta otaczające Gerar. Ogarnął bowiem ich mieszkańców bardzo wielki strach, tak iż mogli złupić je wszystkie, a łup w nich był wielki.
Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Przy Tobie Chrystus. Nie bój się.
Jozjasz usunął wszystkie obrzydliwości ze wszystkich ziem Izraelitów i zobowiązał wszystkich znajdujących się w Izraelu do służenia Panu, ich Bogu. Przez całe jego życie nie odstąpili oni od Pana, Boga swych ojców.
Jozjasz obchodził w Jerozolimie Paschę na cześć Pana. Dnia 14 miesiąca pierwszego ofiarowano baranka paschalnego. Wyznaczył wówczas kapłanom ich stanowiska i dodał im odwagi do służby w świątyni pańskiej. Rzekł potem do Lewitów, nauczających całego Izraela, poświęconych Panu: Złóżcie Arkę Świętą w świątyni, którą wybudował Salomon, syn Dawida, króla izraelskiego. Nie potrzeba jej już dźwigać na barkach. Teraz służyć będziecie Panu, Bogu waszemu i Jego ludowi Izraelowi. Ofiarujcie Paschę i bądźcie gotowi służyć waszym braciom zgodnie z nakazem pańskim, danym za pośrednictwem Mojżesza. Tak to ustalona została w owym dniu cała służba pańska, aby obchodzić Paschę i składać całopalenia na ołtarzu pańskim według polecenia króla Jozjasza.